Takich emocji Cavaliada Tour nie dostarczyła chyba jeszcze nigdy. Sezon 2021-2022 za nami. Rywalizacja w skokach przez przeszkody w zawodach CSI była bardzo pasjonująca. Na cykl rozgrywek składały się konkursy zaliczane do światowego rankingu, a więc za każdym razem bardzo trudne i gromadzące na starcie najlepszych zawodników z Polski, Europy i świata. Wszystko zaczęło się w Warszawie 12 listopada. Pierwszy z konkursów zaliczany do Cavaliady Tour wygrywa Grek Angelos Tulupis. Okazuje się, że w tych zawodach równie dobrze jedzie Polak Jarosław Skrzyczyński, który w obydwu klasach, zarówno w piątkowej, jak i w niedzielnym Grand Prix jest wysoko. Do walki w niedzielę włącza się też Zoltan Czekus z Węgier, który okazuje się zwycięzcą konkursu Grand Prix. Po zawodach w Warszawie z minimalną przewagą jako lider wyjechał Grek. Polak był drugi. Grudniowe zawody w Poznaniu zgromadziły na starcie jak zawsze wielu doskonałych jeźdźców z całej Europy. Między innymi aktualny mistrz kontynentu André Thieme wystartował w hali numer 5. Nie ma się co dziwić, bo o tej porze roku każdy dobry chce wystartować w halach Międzynarodowych Targów Poznańskich. Konkursy zaliczane do Cavaliady Tour wygrali najpierw w piątek Holender Gerben Morsink, a potem w niedzielę ku wielkiej radości polskiej publiczności reprezentant naszego kraju Maksymilian Wechta na koniu Czepetano. Jednak liderem po tych czterech etapach po zawodach w Poznaniu okazuje się Węgier Zoltan Czekus, który co prawda ani razu w pierwszej trójce nie był, ale bardzo dobrze pojechał trudny konkurs Grand Prix. Kolejne dwa konkursy Cavaliady Tour odbyły się w zupełnie nowym miejscu. Na mapie Cavaliady pojawiło się nowe miasto i nowa hala. Ergo Arena w Sopocie. Doskonałe warunki i dla jeźdźców, i dla kibiców. I dwa kolejne fantastyczne konkursy. Obydwa wygrywają Polacy. Kamil Grzelczyk na Vibaro jest najlepszy w piątek, a w niedzielę w konkursie Grand Prix emocje sięgnęły zenitu. Jarosław Skrzyczyński, który, co tu dużo nie mówić, jest zawodnikiem niezwykle ambitnym, ale nie poszło mu w Poznaniu w żadnym konkursie. Słabo wypadł też w piątek w Sopocie. W niedzielę postawił wszystko na jedną kartę. Na swoim w sumie nowym koniu, jeśli chodzi o tego typu konkursy in Torino. Pojechał precyzyjnie i podstawowy konkurs, i potem rozgrywkę. Fenomenalne tempo i zwycięstwo o ułamki sekund nad kolejnymi zawodnikami otworzyło mu szansę na walkę o siódme w historii zwycięstwo w tym turze. Z wielką niecierpliwością wszyscy czekali na wielki finał. Nowym miastem gospodarzem końcowej rywalizacji Cavaliady Tour został Kraków i Tauron Arena.
Przed tymi zawodami liderem był Grek Angelos Tulupis. Na drugim miejscu Polak Jarosław Skrzyczyński. W piątek okazało się, że to miejsce bardzo lubi Krzysztof Ludwiczak i jego koń Cross Blue. Triumfowali tutaj w Grand Prix w roku 2020, wtedy wygrywając cały tour. Tym razem najlepsi okazali się w piątek, niewiele wyprzedzając mistrza Polski Wojciecha Wojciańca i trzeciego na mecie Przemysława Konopackiego. Mimo słabszych przejazdów lidera i wicelidera przed niedzielnym Grand Prix czołówka pozostawała taka sama. Grand Prix Krakowa była finałem nie tylko Cavaliady Tour, ale i Ligi Europy Centralnej Pucharu Świata. Stąd wymagania techniczne parkuru i wysokość przeszkód były bardzo, bardzo wysokie. 155 cm, trasa wymagająca pełnej koncentracji. Nikt tu nie mógł być pewny końcowego zwycięstwa. Do rozgrywki dostało się 6 zawodników. Sama rozgrywka bardzo pasjonująca. Wygrywa ją Jack Ansems z Holandii, który dobrze pokazał się już w Poznaniu. W końcowym rozrachunku w Cavaliadzie Tour zawodnik z Holandii został sklasyfikowany na miejscu trzecim. Angelos Tulupis z Grecji, który liderem był bardzo długo, robi zrzutkę w podstawowym przejeździe, ale ma dobry czas, co jak się okazuje, pozwala mu zachować miejsce na podium, ale nie to najwyższe. Polak Jarosław Skrzyczyński, na co dzień zawodnik klubu Agrohandel Śrem. Po raz drugi w tym Grand Prix na Inturido, koniu mało doświadczonym. Rundę podstawową jedzie fenomenalnie. W rozgrywce jedzie też bardzo dobrze. Co prawda nie wyprzedza Holendra w samym konkursie, ale drugie miejsce i kolejne punkty dają mu siódmy w karierze tytuł Mistrza Cavaliady, zwycięzcy Cavaliady Tour 2021-2022. Cavaliada Tour to nie tylko rywalizacja w zawodach CSI, nie tylko walka w konkursach Grand Prix, to również inne konkurencje jeździeckie, które przynoszą publiczności wiele emocji, wiele, wiele radości na trybunach w każdej z hal. Cavaliada Future, przyszłość polskiego jeździectwa. Te dzieci chciałyby jeździć w przyszłości tak jak Jarosław Skrzyczyński. W kategorii mini na najwyższym stopniu podium stanęła Maja Nagła z klubu Stajnia Adamus Rogusko, a w kategorii midi Michalina Jach z klubu Herkules Wapno. Traf Eventing Tour. Takiego scenariusza przebiegu finału w Krakowie chyba nikt by nie napisał. Liderem przed zawodami był Paweł Warszawski. On i jego koń Fuerta byli w doskonałej formie, ale w pierwszym nawrocie przydarzył im się jeden błąd. Tak to w tym sporcie bywa. Jedna zrzutka. Nie było Pawła Warszawskiego w drugim nawrocie. To otworzyło szansę dla innych zawodników. Wykorzystała to w fantastycznym stylu Daria Kobiernik. Jej z kolei przydarzały się błędy, drobne błędy w poprzednich edycjach. Tym razem pierwsze miejsce w konkursie finałowym. Co za tym idzie, pierwsze miejsce na podium Traf Eventing Tour.
Na drugim miejscu niespodzianka, ale bardzo miła, młodziutka Amazonka, mistrzyni Polski młodych jeźdźców Julia Gilmajer. A na miejscu trzecim już troszkę bardziej doświadczona olimpijka z Tokio Joanna Pawlak. W konkurencji powożenia zaprzęgami czterokonnymi klasą dla siebie był Piotr Mazurek z sekcji jeździeckiej Sokół Kunowo. Ale ten tour wykreował również nowe gwiazdy. Aleksander Fularczyk, 21-letni zawodnik z Kaszub, wygrał jeden z etapów. Ostatecznie skończył rywalizację na miejscu trzecim. No i nie możemy zapominać o mistrzu świata Bartłomiej Kwiatek w tej edycji z medalem srebrnym. Imargaz Dressage Tour w tym roku na wyższym poziomie. Najwyższa szkoła jazdy. Figury konkursów Grand Prix. W niedzielę zawsze program dowolny do muzyki. Bezsprzecznie najlepsza w tej edycji okazała się Sandra Sosojewa z klubu Centurion, która zgromadziła 75 punktów. Drugie miejsce dla Ilony Janas, a trzecie dla Anny Marii Gawłowskiej. Myślę, że emocji w Cavaliadzie Tour tej edycji nie zabrakło. Już teraz Państwa zapraszamy na kolejne zawody. Po przerwie, kiedy skupimy się na imprezach, na otwartych hipodromach, zapraszamy w listopadzie do hali Torwaru, bo tam odbędzie się pierwszy etap Cavaliady Tour 2022-2023.